Kolejna porcja najważniejszych i ostrych wydarzeń, wypowiedzi i ripost. Poseł Kowalski podbiega do Żurka po głosowaniu w sprawie Zbigniewa Ziobry.
Zliczymy wszystkich tych, którzy łamali prawo. I tyle. Dzisiaj dopiero jest rozpoczęta droga.
Za dwa lata Trybunał Stanu. Bezwzględny Trybunał Stanu. Jest pan draniem, tyle panu powiem.
No widzicie państwo właśnie, jak wygląda.
Kompromitacja telewizji publicznej, tak potraktowali Jarosława Kaczyńskiego.
Dzisiejszy dzień na pewno zwiększy wyroki.
Czy dla Prawa i Sprawiedliwości to jest duży problem w tej chwili?
To jest problem.
Tyle prezes Kaczyński z Sejmu bezpośrednio po głosowaniu. Wracamy do pana doktora Macieja.
Poseł PiS nagrywa dziennikarkę T V N pod męską toaletą.
Maja Wójcikowska, T V N. Wchodzi, wchodzi do pod męskie toalety. Chce wejść do męskiej toalety, chce wejść do męskiej toalety, tak. Ale niech pani nie wchodzi do męskiej toalety, niech wchodzi. Ale pani jest pod wpływem drinka jakiegoś? Nie, ta pani, ta pani, ta pani, ta pani, ta pani, ta pani. No nie, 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 nie.
Nie dam się sprowokować. Nie dam się
Pytam się, pani jest pod wpływem drinka?
Tylko panu
Pani jest, ale nie, nie, pytam się, czy pani, no pani wchodzi mi do toalety, ja chcę, ja chcę wejść do toalety, a pani wchodzi do toalety.
Władza odbiera głos posłowi PiS i daje Zembaczyńskiemu.
Nie doczeka się wyroku, bo ta oszalała z nienawiści władza Donalda Tuska walczy.
Panie, panie pośle, proszę kończyć.
Nie będę kończył, tylko będę mówił to, z czego się śmiejecie, z czego się śmiejecie. Posłuchajcie najpierw argumentów.
Dziękuję bardzo.
I co, potraficie tylko odbierać głos?
Tak. Bar- bardzo proszę, pan poseł Zembaczyński.
Prezydent Nawrocki mocno odpowiada Tuskowi na jego słowa.
Żeby być premierem, nie wystarczy wrzucanie postów na X. Trzeba jeszcze umieć rządzić i stawiać państwo ponad partyjne interesy. Pan premier w swoim stylu skłamał i nie wyjaśnił, co naprawdę się wydarzyło. Donald Tusk podjął decyzję, że szefowie służb specjalnych mają zakaz spotykania się z prezydentem. Odwołano cztery moje spotkania z szefami służb specjalnych. To właśnie na nich miały zostać omówione kluczowe kwestie dla bezpieczeństwa Polski. Miały też zapaść decyzje dotyczące nominacji oficerskich. Premier Tusk musi zrozumieć, że nie jest królem, ale szefem rządu. A to oznacza obowiązek współpracy z prezydentem wybranym przez Polaków. Bezpieczeństwo Polaków nie ma barw partyjnych. Premierze rządu bezprawia.
Czy hipokryzja niektórych polityków ma jakieś granice? Posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Patrzcie na tę hipokrytkę.
Czy wyrazić zgodę na jego aresztowanie, czy nie?
Na pewno zagłosuję za zdjęciem immunitetu, bo wobec prawa każdy powinien być równy, bez względu na to, jakie pełni funkcje publiczne i to nie ulega wątpliwości.
To jeszcze tylko dopytam, bo niedawno był głosowany, a parę miesięcy temu wniosek o uchylenie immunitetu i Joannie Musze. Jak pani zagłosowała?
<laughs> Wie pan co, to jest zupełnie inny wniosek.
A inna sprawa, okej.
Tak, to, to jest...
Rozumiem, okay.
Nie, nie, no to akurat chyba się pan, chyba, chyba się pan zgodzi, że to jest inny rodzaj...
pięć milionów na koncert Madonny.
Kabaret w Sejmie. PiS zlituje się nad Hołownią.
Pan poseł Kowalski, pan jest taki zmartwiony, pan pół godziny temu powiedział, że my wszyscy, wszystkich nas pan zamknie do więzienia, więc teraz się zastanawiam, ile mam czasu.
Panie Marszałku, powiem szczerze, polubiłem pana, pana oszczędzimy, ale mówiąc...
Poseł Czarnek i dziennikarka o rolnikach i dwustu tysiącach watu za pomoc bezdomnym.
No ale czy nie przypadkiem za czasów pierwszego Tuska mieliśmy do czynienia z skandalem polegającym na tym, że... Od...
Piekarz?
Tak.
dwieście tysięcy zapłacił VAT-u.
Prawda? Za to, że oddał chleb charytatywnie do, na, na na, na na potrzebujących.
Zapłacił dwieście tysięcy VAT-u. Sprawdzałam dzisiaj, żeby sobie to przypomnieć. Jutro zrobimy jeszcze raz o tym materiał.
to było za pierwszego Tuska, prawda?
tak, Tak.
Więc wrócili ci, którzy byli. Narodzie. Dlaczego to zrobiłeś sobie, narodzie? No, narodzie, się.
Piekarz, który rozdawał ludziom chleb, bo też...
Tak jest, narodzie obudź się, bo oni naprawdę robią rzeczy już tak bezczelne. Yy, znaczy bezczelność to jest słowo, które, które nie pasuje.
To miało nigdy nie wrócić, to było napiętnowane przez wszystkie środowiska polityczne.
Tak, wrócić, tak. A wróciło do rolników, którzy pozwolili zebrać plony z...
Dziennikarka ujawnia prywatną sytuację premiera Morawieckiego z Jarosławem Kaczyńskim i porównuje do Tuska.
Kiedyś on powiedział o Mateuszu Morawieckim, że Mateusz Morawiecki mu imponuje, właśnie, no powiedział wtedy no, tak bardziej kuluarowo, że on przekracza swoją fizyczność. No bo Mateusz Morawiecki jest trochę takim robotem, prawda? I że to było w kampanii prezydenckiej Andrzeja Dudy, kiedy on rzeczywiście do pierwszej, do której w nocy się spotykali, rozmawiali i w pewnym momencie tam Jarosław Kaczyński z nim siedzi, rozmawia i nagle patrzy, on na tej białej koszuli ma taką krew. To leciała krew z nosa po prostu Mateuszowi Morawieckiemu z wycieńczenia, którego on nie czuł, że on jest wycieńczony. Ale to przecież te wszystkie historie jego współpracowników, że on o trzeciej nad ranem potrafi napisać maila. On jest bardzo pracowity. I to jest trochę przeciwieństwo Donalda Tuska. Donald Tusk po prostu inaczej trochę funkcjonuje, administruje. To znaczy ten weekendzik musi być. Pamiętam te artykuły Michała Krzymowskiego w Newsweeku, gdzie on pisał o tym, że on już tam w piątek, sobota, niedziela i kawałek poniedziałka, no to, poniedziałku, no to był, był już na Pomorzu, tak, że on wyjeżdżał już w czwartek, chyba wylatywał samolotem. A Mateusz Morawiecki ciągle...
Bardzo mocna wypowiedź Ewy Zajączkowskiej. Dość klękania przed innym narodem.
Ja mam wrażenie, że Ukraińcy zaczynają nas traktować jak frajerów i zaczynają to wykorzystywać e, przeciwko, e, przeciwko nam, więc uległa polityka wobec Ukraińców no nie jest w interesie Polski i nie służy e, interesowi Polski, więc myślę, że to, ta polityka powinna być bardzo mocno zrewidowana. Jeżeli ktoś uważa, że nasza polityka czy nasze podejście do strony ukraińskiej jest dziecinadą, no to gratuluję wybitnego toku myślenia. Myślę, że powinniśmy prowadzić politykę transakcyjną. Jeżeli pomagamy, to za coś. To nie jest tak, że Ukraina, nie wiem, nie może mieć żadnych zobowiązań w przyszłości, jeżeli już wojna się zakończy. No nie może być tak, że my dajemy wszystko za darmo. To nie jest polityka rozsądna, to nie jest polityka oparta o polską rację stanu.
Co powinniśmy wyegzekwować od Ukrainy?
Na przykład to, żebyśmy przestali spłacać odsetki za ukraińskie pożyczki. Dlaczego my mamy to płacić? Przecież w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ponad sto milionów złotych zapłacimy za ukraińskie pożyczki w imię czego? Za co? Bo co? Dla mnie to jest niezrozumiałe.
Studentka protestuje przeciwko obecności Sikorskiego na uniwersytecie.
Nie zgadzam się, żeby takie osoby były zapraszane na moją...
Nie, proszę zostawić tą panią. Tylko gdyby mogły panie wysłuchać tego, co ja mam do powiedzenia.
Ja wysłuchaliśmy już pana i nie zamierzamy słuchać więcej.
Bo
Żądamy embarga i sankcji na Izrael. Hańba, że na moją uczelnię jest zapraszana osoba, która wspiera hańba!
nie wiem, czy
Śmieszna wpadka Donalda Tuska.
Postępowanie zgodne z prawem, zgodne z przepisami, tak aby zatriumfowało prawo i sprawiedliwość w Polsce, tak aby zatriumfowało prawo i sprawiedliwość w Polsce.
A na koniec Zbigniew Ziobro komentuje słowa Żurka, że będzie ścigany przez tajne grupy cieni.
Waldemar Żurek, minister sprawiedliwości obecny, zapytany o to, co jeśli Zbigniew Ziobro dostanie azyl na Węgrzech. Nie wiem, czy pan słyszał tę odpowiedź ministra sprawiedliwości. Powiedział tak: wszystko ma swój kres. Jest tak, że czasem rzeczywiście specjalna grupa łowców cieni w policji tropi takich uciekinierów, więc nawet zapowiedział to, że będzie pan ewentualnie tropiony, jeżeli o taki azyl będzie pan się starał.
Pan Żurek, obłąkany człowiek, popełniający przestępstwa liczne, to jest przestępca. Żurek kiedyś będzie, jeżeli, a propos cieni, on kiedyś będzie cieniem Żurka, kiedy przyjdzie czas jego rozliczenia i to państwo obiecuje, że to się stanie. To jest członek zorganizowanej grupy przestępczej z hersztem Tuskiem, który został wynajęty, by metodami, jak to Tusk mówił, niecywilizowanymi, czyli przestępstwami, kryminalnymi czynami rozprawiać się z opozycją, zamiast skutecznie rządzić, naprawiać wymiar sprawiedliwości.
Co było dla ciebie najmocniejsze w tym filmie? Napisz w komentarzu, jeśli chcesz więcej takich kompilacji i subskrybuj Prawicową Siłę. Dzięki.